O, co ty, Arcymonek, se siedzisz?
No a co mam robić?
Frytki będziesz robił?
Co?
Frytki będziesz robił?
Nie, sobie jajka ugotowałem na miękko, a co ty wiesz? Dawno nie jadłem, to co miałem smaka, nie?
Ale kolega robi frytki, to zjesz tam.
Co nie? I pojedzony jestem jak skurczybyk.
A co, zjadłeś jajka?
Przecież nie wszystkie, cztery, coś ty.
Jeśli nie zrozumie, wspomogę cię spluwą.
Wszystkie <laughs> jajka, no.
Max mnie przysyła. Bzdura, nie
Coś.
Dałem mu skarpetki dla ciebie, to zmień.
Dobra, niech są, no.
Masz zmienić, a nie dobra, są. To mnie chcesz wkurwić?
I tak.
Masz piankę do golenia?
O, to się rano ogolę na szybko.
To o 5 rano się będziesz golił.
A to, no, piątej ty przyjdziesz.
No przyjdę, muszę. Bo o 6 jest koparka. Tu masz dwie maszynki. Tylko ja ci mówię, ta maszynka jest do zwrotu.
Co?
Bo to
A co to jest?
jest bardzo droga maszynka. Wziąłem ci.
A ta też jest dobra. A to jest trójka.
No ale tu masz wkład, to jest czwórka. Wkład jest i wkład wykorzystaj, a to mi masz mi oddać, bo ja mam to do wkładów.
To weź ją tam połóż, nie tu.
Pamiętaj, to masz oddać.
Tam ją połóż, bo tu ma być czysto, a nie. <laughs> No i tak, no. A to tu może stać.
I tutaj jeszcze wam przyniosłem,
Co?
żebyście się
To daj tam niech schowie do tego, do lodówki.
kiełbachę na gorąco zrobicie.
Ja dzisiaj nie robię, nie chcę zrobić. Ja już dzisiaj pojadłem, daj mi spokój. Z tobą na śniadaniu, tu rano zupę, przyszłem w zupę, wpierdolłem teraz jajka jeszcze. <laughs> Mam smaka na jedzenie, no.
Musisz jeść dużo, żeby zgrubnąć.
Czuję dużą poprawę już. Coraz lepiej. Muszę sobie jeszcze załatwić ten syrop na kaszel, wiesz, bo mi strasznie dużo pomógł. Zapalę,
Tyle razy jeździmy do roboty, czemu nie przypomnisz?
to kaszle, to ci przypomnę, to kaszle, nie?
Po drodze
Ale tak to mało co. Też mi się zdarza, ale dużo mi pomógł.
gdzieś zajedziemy, to ten kupimy nie jakiś tam syrop, tylko jakiś dobry. Na gruźlicę.
No, a jaką gruźlicę tam na kaszel, a nie na gruźlicę. I ten, no. No zapomniałem, no. Max Pol, coś takiego.
Co tak sobie siedzisz, że masz?
No co mam robić?
Fajny film?
No z Segalem są zawsze fajne filmy.
No ja też. Bo teraz to już jest stary.
No już jest.
Ci wszyscy aktorzy w ogóle, co ten, to już są tacy starzy.
No.
Widziałeś tego? Na przykład Pazurę?
No Pazura też.
Grał jeszcze w...
Van Damme też jest stary.
Van Damme to no...
No.
Już nie są te sami ludzie, co?
No jasne.
A i ruchy mają jeszcze co niektórzy.
No mają, mają. No.
Pazura na przykład jeszcze gra w filmach, ale też...
Tyle lat ćwiczyli tego, wiesz.
Pazura na przykład w tym 13 posterunku, a teraz to jest cool.
No.
No.
Zmień te skarpetki dzisiaj.
No. Zmienię sobie nogi, jeszcze umyję tego tam się i zimna woda tu jest.
Jak zimno.
Dzisiaj cały dzień zimna woda.
Jak zimno? Czemu zimno?
No zimna, no. Ten się mył i też zimna woda cały czas.
Zaraz to sprawdzę.
Co ma sprawdzić?
No kurwa, jak może być zimno, ty?
No zimna, no co? Ja nie sprawdzałem, bo sprawdzę, no.
Idź lepiej spać wcześniej, żebyś wstał o 5.
Nie martw się.
Musisz wstać o 5, napić kawy, bo o 5:30 będę.
O, to ja już będę, wiesz, na kuchni.
Jak jesteś śpiący, to wyglądasz, jakbyś był najebany.
To co?
Jak jesteś zmęczony i śpiący, to wyglądasz, jakbyś był najebany. Ale miny masz inne, jak jesteś trzeźwy, jak jesteś pijany.
No normalnie, no jak? Pewno, że tak jest.
Byłem, widzowie, sprawdzić, czy jest ciepła woda. Tylko trzeba...
No co ma nie ma? Boiler jest, jak jest dobry boiler, to musi.
Tu nie ma bojera, to jest ten... Woda z Junkersa.
No.
Sieciowy. Boiler.
Nie dopiero.
Te skarpetki nie pier, tylko wyrzuć. Jutro pojedziemy, kupimy parę par.
Czemu mam nie prać?
No a po co, jak kupimy jutro nowe? Ile będziesz chodził w jednych skarpetkach?
No, wyprać i tyle.
Kupię ci, ja sobie zawsze kupuję z 50 par i będziesz miał. No ja tak kupuję dla siebie.
50 bar. Tak? Aż tyle?
Moja zawsze mówi, że mam więcej skarpetek niż włosów na głowie.
Ała.
Muszę wymienić dyszkę, wygrałem. Ciekawe, czy kleją dalej. Pewnie tak.
Chyba tak, no, na pewno.
Jak dostali wypłatę wczoraj, to nie przeklali chyba w jeden dzień.
No. Jeszcze wkurzeni, wiesz jak.
Nie wkurzeni, tylko zazdrośni.
No i daj ten pieród, jedno i drugie.
Zazdrość. A i tak się mówi, jak se poszczejasz, tak się wyśpisz. Taką se zrobili.
Bo taka jest prawda.
Tak se zrobili tą.
Mogli pomyśleć trochę z głową, a nie
Tak na wizerunek, kurwa.
być w porządku, a nie wkurzać się.
Jakiegoś streama zrobimy może, co?
Tu gadają tak, co?
Kiedy? W sobotę, w niedzielę może jakiegoś streama.
No można zrobić. Gadają tak, a co innego robią. No, chuj nam.
A mieszkanie ci się podoba?
No ja czyściutko, elegancko, no ja.
Wyglądowe? Te meble się świecą.
No.
Na niebiesko. Trzeba włączyć.
No.
Ciężko się ściela to łóżko?
Nie, przyzwyczajony jest. Pokazał mi. No sam bym się domyślił, a co?
Pokazał ci, czy pościelał za ciebie. Pokazał ci, czy pościelał za ciebie.
Nie, pierwszy raz to pojechał i pościelał. Znaczy nie pościelał, to sam pościeliłem, nie?
Kurde widzowie,
Ale nie pomógł mi, no.
jutro wam nagram taki odcinek 20-minutowy albo 25, bo niestety nie zauważyłem i zostało mi 6 sekund. Się wyłączy, bo pamięci nie mam. Więc zostawcie łapę, suba.
No, subik.
3, 2, 1 i koniec.